Witam Cię serdecznie, Wojciech Wesołowski z tej strony, z wojciechwesołowski.pl, z bloga. Fajnie, mamy teraz okres przedświąteczny. <laughs> Mam nadzieję, że już zakupy ogarnęłeś, że ten cały chaos z zakupami, z kupowaniem, z gotowaniem i z innymi rzeczami już jest za Tobą. No ja jeszcze niedługo ruszę z żoną po ostatnie jakby zakupy do domu, jeszcze troszeczkę ta listę mamy, ale mam nadzieję, że to już jest za Tobą. Porządki i te inne sprawy. No i są święta. Z okazji tych świąt chciałem Ci życzyć przede wszystkim szczęśliwych i pogodnych świąt. Ja zawsze śmieję, że ja uwielbiam święta, ale to jest chyba najbardziej z tego powodu, że fajni ludzie, część moich znajomych po prostu pracuje za granicą i zawsze na święta jest okazja na to, by się z nimi spotkać, że przyjeżdżają tutaj do Polski, przyjeżdżają do kraju, no i możemy sobie pogadać, możemy ten czas spędzić razem. Chyba tego Ci serdecznie życzę, żebyś spędził te święta w spokojny sposób i właśnie z takim gronem najlepszych przyjaciół czy najbliższej Twojej rodziny. No i żeby te święta były dla Ciebie jak najbardziej owocne właśnie w takie bardziej towarzyskie rzeczy. Nie biznesowe, a towarzyskie. Jak wiesz, ja zajmuję się marketingiem internetowym, więc zawsze się śmieję, że od łóżka do pracy mam dosłownie 1,5 metra. Tak to u mnie wygląda w sypialni, że po prostu gdzie mam biurko, to dosłownie staję i mam dwa kroki. I chciałbym, żebyś się przez te święta zastanowił nad tym właśnie, że czy nie warto budować dodatkowych źródeł dochodu. Po to tylko, by właśnie w takie święta nie martwić się o swoje finanse, ale właśnie móc sobie spędzić czas. To jest taka moja myśl przewodnia, byś się nad tym zastanowił. Jeszcze raz Ci życzę wesołych i pogodnych przede wszystkim świąt, lanego poniedziałku, tego śmigusa dingusa. No i tak jak powtarzałem, żebyś spędził go z osobami, na których Ci zależy, żebyś spędził je bardzo wesoło i bardzo przyjemnie. Do zobaczenia, do usłyszenia już w najbliższym czasie. No cześć.